Oj, maluśki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smecka.
W poniedziałek 6 stycznia w Ośrodku Promocji Gminy Węgierskiej Górce odbył się koncert laureatów VI Przeglądu Kolęd i Pastorałek Polskich.
W niebie, za twój tatuś kochany, kochany, nie wygonią ciebie. Śpiewajcie, zagrojcie mu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie, zagrojcie mu, dzieciątku małemu.
Proszę Państwa, kolęda od lat kojarzy się z świętami Bożego Narodzenia. To taki czas rodzinny, pełen miłości i radości. Kolęda od lat łączy pokolenia. Śpiewają już ją ci najmłodsi i ci troszkę starsi. Jej słowa i muzyka rozbrzmiewa w naszych domach, łącząc nas w ten cudowny czas.
To był szósty przegląd pastorałek i kolęd tutaj na terenie gminy Węgierska Górka i naprawdę mamy wielkie talenty, wspaniałe talenty, to są wasze dzieci, wnuki, być może powiedzmy jeszcze tam jakaś powiedzmy inna rodzina tutaj jest, oni za chwilę tu przed nami wystąpią przynajmniej w pewnej części. Naprawdę wspaniałe dzieciaki, cieszymy się, że takie dzieciaki mamy i będziemy mogli je za chwilę podziwiać. No i oczywiście nasz wspaniały zespół Mały Haśnik z Żabnicy. Ja zawsze mówię, że to jest reprezentacyjny zespół gminy Węgierska Górka, który naprawdę w sposób znakomity przybliży nas do tego nowego 2020 roku.
Główną nagrodę w szóstym przeglądzie kolęd i pastorałek polskich zdobył Antoni Nosal.
Dziś do Betlejem jadą Królowie złote korony mają na głowie. Kiedy osobki przyjechali, to Jezuska powitali z wielkim weselem. Kiedy osobki przyjechali, to Jezuska powitali z wielkim weselem. Kiedy się król Herod o tym dowiedział, wszystkie dzieciątka wysiekać kazał. Maria się dowiedziała i z Jezuskiem uciekała, hej, uciekała. Maria się dowiedziała i z Jezuskiem uciekała, hej, uciekała. Idzie Maria, przez pola idzie, napotkała chłopka, co pszenickę sioł. Siejże chłopku w imię moje, jutro będzie zbierał swoje z wielkim weselem. Siejże chłopku w imię moje, jutro będzie zbierał swoje z wielkim weselem. Idą Herody, przez pola idą, napotkali chłopka, co pszenickę sioł. Tyś może chłopku miły, tyś nie widział tu Maryję z małym dzieciątkiem. Tyś może chłopku miły, tyś nie widział tu
Węgierska Górka, Wojciech Kupczak, WGmedia.